Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was w piątek, piętnastego grudnia, mamy około godziny siedemnastej. Wpadłem na pomysł, żeby stworzyć dla Was nową serię filmów typowo z tego garażu naszego tutaj pseudo warsztatu. Po ostatnich dwóch filmach dostałem od Was kilka miłych wiadomości, jak i miłych komentarzy, gdzie jednoznacznie piszecie, że chcielibyście zobaczyć więcej filmów, więcej materiałów, jak sobie tutaj bawimy się w mechaników, jak sobie tutaj dubiem, dubiemy hobbystycznie. Po prostu Was to ciekawi i, i wpadłem na taki pomysł, żeby stworzyć taką serię właśnie filmów, które będą zatytułowane jako garażowe tematy. Ostatnio mogliście zobaczyć materiał z Renault Trafic, gdzie podejmowaliśmy się wymiany zawieszenia. Naprawa przebiegła pomyślnie, auto już jest po e, kompletnej geometrii, także wszystko zostało prawidłowo i solidnie zrobione, złożone. W ostatnim filmie mogliście zobaczyć Bogusia e, Opla Zafirę, gdzie dokonywaliśmy ogólnego przeglądu, robiliśmy wymianę olei i filtrów. I przy okazji wymiany oleju i filtrów ocenialiśmy, e, ocenialiśmy stan techniczny samochodu, który nie był zbyt zadowalający, co mogliście zobaczyć na ostatnim właśnie filmie. Zapalimy sobie tutaj światełko. Wrócimy sobie na chwilę do tematu Opla Zafiry. Przyszły tu, przyszły do nas części. Nie wiem, czy wszystkie, bym musiał jeszcze przeanalizować do zakupów, które, które, które robiłem, które zrealizowaliśmy. Wiecie, że była dziura w wydechu końcowym, w tłumniku końcowym, także tłumnik końcowy został zamówiony. Chyba na Allegro go zamawialiśmy. Nie wygl- nie wygląda on jakoś mega jakościowo, no ale będzie na tyle, co tam Boguś jeździ, to myślę, że już pochodzi. <coughs> E, przyjechała też nowa plecionka, dzisiaj została odebrana. Z kolei było odebrane z paczkomatu. I tu mamy już elementy właśnie do zawieszenia. I wahacze właśnie, o których, o których, o których mówiliśmy, które mogliście zobaczyć. Wybraliśmy e, średnią półkę, nie braliśmy już z maila H D, tylko wzięliśmy z Delphi. No i co, jak coś tam jeszcze wyjdzie, no to będziemy Będziemy, e, będziemy po prostu wymieniać na bieżąco. Zobaczymy, co tam jeszcze wyskoczy w tym zawieszeniu. E, tutaj macie od razu paragon. Mm, wahacz zawieszenia. Koszt, koszt około sto sześćdziesiąt dwa złote. Za tyle to było kupione, także jakiś paragon znalazłem. Także jak chcecie kolejny film z Zafiry, jak robimy kolejne zawieszenie w samochodzie, to dajcie znać, czy Was by to interesowało. Przy okazji tego filmu może pokrótce e, pokażę Wam Laguna, e, Renault Lagunę. Auto moje przejściowe, prawdopodobnie do wiosny, lata. Musiałem coś zakupić sobie teraz na dojazdy do pracy. E, już było ciężko się pogodzić z samochodami, żeby jakoś się tam zgrać, bo e, no po prostu było ciężko dwoma samochodami, żebyśmy w pięciu jeździli. Także byłem zmuszony do zakupu samochodu. E, silnik dwa zero D C I sto pięćdziesiąt koni. Zdecydowa-, zdecydowałem się na Renówkę z tego względu, że mamy ten silnik, e, silnik między innymi w busie, w Trafiku, gdzie nie dość, że ma po prostu dobrą opinię, są sprawdzone już te silniki na takim rynku wtórnym. Naprawdę jest to, można powiedzieć, że w piątce takich no, nowocześniejszych diesli, jeżeli chodzi o bezawaryjność. Silnik fajny na łańcuchu. Jak, jak wiecie, w Trafiku zrobiłem takiego małego Eurotripa w tym roku, pięć tysięcy kilometrów około na samą wyprawę. Bez problemu przejechaliśmy, bez żadnych problemów, także zdecydowałem się też kupić znowu diesla, gdzie kiedyś byłem mega przeciwnikiem diesli, zawsze byłem zwolennikiem samochodu z gazem. Byłem bardzo, bardzo dużym fanatykiem gazu. Odkąd mamy busa, no to przechodzę jakby, no spróbowałem jakby diesla, tak? Wiadomo, ludzie diesli się boją, lecz no są też takie motory, takie silniki, które no nie stwarzają jakichś tam większych problemów i po prostu zdecydowałem się na kupno. Za chwilę sobie podniesiemy samochód, będziecie mogli zobaczyć razem ze mną, czy nie ma jakichś wycieków spod dołu. E, auto zakupione pod Warszawą. Już było ciemno, nim dojechaliśmy, także nie było tam nie wiadomo jakich, nie wiadomo jakich, nie wiadomo jakich oględzin. Tym bardziej, że auto już jest też wiekowo, wiekowe, stare, także <clears throat> nie ma co za bardzo wymyślać przy oględzinach. Pojazd dwutysięcznego, z dwa tysiące jedenastego roku w wyposażeniu Intali Paris. Może Wam pokażę w środku, jak, jak wygląda. Przebieg około, około dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy. Powiem Wam, że w miarę jest to samochód utrzymany. W ostatnich rękach był sześć czy, czy osiem lat, już dokładnie nie pamiętam, musiał zobaczyć w dokumenty.
Nam ręczny piszczy, także sobie zaciągniemy. E, auto sprawdziliśmy mm, czujnikiem lakieru, jest niebite, można powiedzieć, że jest bezwypadkowe, tak się przynajmniej wydaje, bo powłoka lakiernicza jest oryginalna. Sprawdziliśmy też samochód, silnik komputerem i pojazd nie wykazywał żadnych błędów. Także już kilka tras mogłem zrobić, tym bardziej wróciłem z Warszawy, udało się wrócić bezawaryjnie, także myślę, że zakup nie taki zły. No i co, mam jeszcze tutaj, wam pokażę koła letnie w bardzo dobrym stanie i to w miarę takie markowe. Dwie są letnie, dwie wielosezon. Zobaczę na wiosnę, jak to dalej będzie wyglądać. A i dobra, już nie będę wam pokazywał może, ale też jest na właśnie ładnym alusie na siedemnaste. Dość szerokie opony, bo tu zimowe mamy dwieście dwadzieścia pięć szerokości, a tamte letnie mamy około dwieście piętnaście. Jeżeli chodzi właśnie o wersję wyposażenia Intali Paris, jest to jedna z najbogatszych wersji. Auto ma w sumie prawie wszystko oprócz szyber dachu. Szyby właśnie oryginały. Też to może świadczyć o tym, że auto nie miało jakichś tam większych przygód. Wiadomo, przednia to można nawet pęknąć od kamyszka, dlatego też ona jest między innymi wymieniona. Szkoda, że nie ma tu spoilera, troszkę ładniej by wyglądało to auto. Dla niektórych samochód jest kontrowersyjny ze względu na wygląd. Wiadomo, te e, renówki, Laguny, trójki nie są to zbyt ładne samochody. Przody są jeszcze do zniesienia, te tyły są takie średnie. Renówka, Meganka jest moim zdaniem autem dużo ładniejszym. Kiedyś miałem Meganki nawet dwie, jak pamiętacie. dwa zero sto osiemdziesiąt koni w benzynie z gazem, a potem miałem Megankę też w kupę, Megane R S, też dwa zero dwieście siedemdziesiąt pięć albo dwieście sześćdziesiąt pięć koni, już nawet nie pamiętam. No i co, podniesiemy sobie ten samochód po prostu do góry, podniosę sobie ten samochód razem z wami, zobaczymy, czy od dołu cokolwiek widać, czy widać jakieś wycieki. Czy auto ma jakieś mankamenty? Pewnie jakieś ma. Między innymi, zobaczcie, tu jest zgnieciony próg.
Pan mówi, że kobieta gdzieś tam zahaczyła. Zobaczymy, czy dobrze tutaj podeprzyliśmy. No w miarę, w miarę okej. Że niby tu gdzieś zahaczyła, dla mnie to wygląda, nie wiem na co. Nie, podnośnikiem tu raczej nikt, nikt nie podnosił. No na zdjęciach tego nie było widać, ale ja to zauważyłem i pan mówi, że to delikatna wgniotka, ale jak na żywo przyjechaliśmy, zobaczyliśmy, no to tu wygląda z góry, że delikatnie, ale tu już troszkę wygląda to mocniej. Nie będę tego ruszał. Na dole jak jest auto, to, to nie rzuca się to w oczy. Nie widać, żeby tu było jakoś powłoka uszkodzona czy cokolwiek, to też nie powinno gnić. Nie będę tego robić, mi to absolutnie nie przeszkadza. Hamulce zrobione niedawno, nowe klocki, tarcze, opony zimowe też nie są jakieś typowe Chińczyki, tylko jakieś chyba Nokiany W R z dobrym bieżnikiem. Także auto będzie musiało przejść jeszcze u mnie jakiś taki przegląd. Muszę sobie zobaczyć, czy, no, czy wszystko będzie sprawne, tak? Czy wszystko jest po prostu sprawne, bo, bo wiecie, jak to jest z samochodami. Wszędzie każdy mówi, że wszystko fajnie, bajka, a potem czasem wychodzą różne kwiatki. No nie chciałbym się zawieść. Mam nadzieję, że sprzedający uczciwie podszedł do, do sprzedaży samochodu. Sprzedawali, bo wymieniali auto na nowsze. Weźmiemy sobie wózeczek, e, siodełko. Właśnie odnośnie tego podnośnika. Ludzie <laughs> mówią, że sobie musimy teraz nogi uciąć w kolanach, żeby pod nim wchodzić. A ja pokażę wam, że fajnie można pracować przy tym podnośniku za pomocą takiego siodełka. I nie trzeba stać, tylko można sobie fajnie tutaj wjechać pod ten samochód. I czy my tu zobaczymy jakieś wycieki albo cokolwiek innego? Ogólnie te silniki są bardzo fajne, bo one nie słyną z wycieków. Dlatego mi się to podoba w busie, bo, bo często jak miałem nawet dwu-, trzyletnie samochody, to potrafiły już lać te silniki, potrafiły się zapocić, a te silniki właśnie w renówce potrafią mieć po czterysta tysięcy przebiegu i mogły być nawet nigdy nie rozbierane i, i, i często są to silniki bez wycieków. Co mnie tutaj dziwi bardzo, dziwi mnie bardzo, że jak na polskie warunki to wszystkie osłony tutaj są i nie są jakoś tam popękane, nie są poniszczone, nawet te tutaj chlapacze. No ten chlapacz już trochę dostał, ale dziwię się, że w ogóle jest. Ten też jest. Dobra, tutaj zobaczymy. Jakby coś tu leciało, to już by, powiem, powiem wam szczerze, że gdzieś tu by już leciało, gdzieś byłaby osłona mokra. Jak tu wsadzam palce, gdzieś tu już bym jakiś olej czuł. A tu na razie nic nie czuję. Tu jest co? To jest jakieś błoto czy... Aha, tam jest jakaś mata. O, jest jakiś wyciek może z uszczelniacza, ze skrzyni. Nie wiem, czy to widzicie.
Może być ciężko, tak, dlatego będę musiał rozebrać sobie ten samochód. Zobaczcie, silnik jest suchy, miska jest sucha, ale tutaj ze skrzyni coś chyba z uszczelniacza. Tak samo jak w busie zaczyna się pocić. Może trzeba będzie to zrobić. Zobaczymy, czy z tej strony coś widać. Nie wiem, czy nie jest guma na przegubie walnięta, bo coś tutaj trochę smaru widać. O, jest jakiś luz, także możliwe, że będziemy coś wymieniać. Także z zawieszenia. No tu nie, ale zobaczcie, tu właśnie już coś tam delikatnie puka, ale nic nie było słychać. No dokładnie to zweryfikuję, jak sobie wszystko rozbiorę. Czy tu coś widać? Nic tu nie widać. Przewody paliwowe. No zbierzemy, rozbierzemy te osłony, to może w, w innym odcinku, no to wszystko się okaże, co tam się dzieje. Czy są jakieś mocne wycieki, czy są jakieś mocne zapocenia. Tutaj widzicie, że, że za bardzo nie widać jakichś takich napraw powypadkowych, czy cokolwiek też tutaj nie widzę. Wydech wydaje się być zdrowy, sprawny. Aha, jest problem, powiem wam, że zatankowałem do pełna. Pistolet mi odbił, ale, ale jakby auto nie jest zatankowane do pełna, wskaźnik się zatrzymał na trzy czwarte. Nie wiem, czy przez to, że tankowałem auto na odpalonym silniku. Czasem się tak zdarzało, że potem trzeba było jakby go zresetować, czy zgasić i odpalić, ale tutaj po zgaszeniu i po odpaleniu powiem wam, że nic się nie poprawiło, także będę musiał tam zobaczyć wpływak, ale to może z Laguny zrobimy osobny materiał. Także tutaj pod belką też macie osłonę. No i tak to wygląda. Bardzo cieniutkie sprężyny, masakra. Powiem wam, że jestem w szoku, że to są takie cienkie. No dobra. Opuścimy sobie samochód na dół i będziemy kończyć ten odcinek. Także to taki materiał o wszystkim i o niczym. Eee, widzę, że nic tu się tak, tak poważnego nie dzieje. Auto też zostało tutaj postawione w tym garażu, aby je odkurzyć, bo jak wiecie sami, jestem trochę pedantem, lubię mieć czysto i chciałem sobie tutaj troszkę odkurzyć w tym samochodzie.
No i tyle. Dobra, moi drodzy, to wszystko w tym materiale. Dajcie znać, co myślicie o, o nowej serii filmów, czy chcecie coś takiego oglądać na naszym kanale, czy nie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pozdrawiam.